Cześć, dzień dobry, witajcie w moim książkowym świecie. Korzystając z okazji, że właśnie przed chwilką skończyłam nagrywać wrap-up, pomyślałam, że zacznę też e, vloga, bo czemu nie? I tak miałam zamiar w tym tygodniu e, go nagrać, także korzystam z okazji, że jestem ogarnięta, ładne jest piękne światło i się z wami witam. Także co? Zapraszam was po prostu na tego vloga, potem wam powiem w kolejnym update'cie, co czytam, co będę czytać i w ogóle co się będzie u mnie działo. Skończyłam właśnie nagrywać kolejny filmik, yy, bardzo opóźniony, ale najlepsze książki dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Pewnie już jest, kiedy widzicie tego vloga, nie wiem, tak mi się wydaje. Ale e, pomyślałam, że od razu powiem wam w sumie, co teraz czytam, bo tak zaczęłam tego reading vloga i czas powiedzieć, co czytam. Przede wszystkim czytam czwarty część, czwarty tom e, Szklanego Tronu, czyli Królową Cieni i jestem w połowie. Przeczytałam całe to e, wczoraj, w jeden dzień zaczęłam i po prostu się wciągnęłam. I bardzo się cieszę, że ta książka od razu się rozkręca. Od pierwszej strony po prostu już się dzieje akcja. Więc super, bo, bo w trzecim tomie właśnie miałam ten problem, że sporo czasu minęło, zanim się wciągnęłam. Tak tutaj no przeczytałam połowę naraz, a jest to cegła, więc, yy, więc to bardzo dobrze, że właśnie tak szybko tak szybko się rozkręciła. Kolejną książką, którą cały czas czytam od poprzedniego reading vloga, czyli Tajemne życie seksualne kobiet w średniowieczu. Jestem cały czas gdzieś tak za połową. No powoli sobie to podczytuję, jak mam ochotę. I zaczęłam też ostatnio Koniec z Edim Eduardo Luis. Tą książkę polecała Karolina Karateusz i, i właśnie z jej polecenia tą książkę kupiłam. Jest cieniutka, jak widzicie. I mamy tutaj historię chłopaka, który, mm, który wspomina swoje dzieciństwo chyba, po prostu. W małym miasteczku na północy Francji. Pochodzi z robotniczej rodziny. Od urodzenia czuje się inny od rówieśników, jest też przez nich inaczej traktowany. Czuje, że powinien się urodzić gdzieś indziej, stać się kimś innym, po prostu być innym człowiekiem. Czy uda mu się uciec i przeobrazić w kogoś, kim tak bardzo chciałby być? No jest to dość mocno poruszające. Przeczytałam dosłownie kawałeczek, jest to na sześćdziesiątej stronie, a już to, w jaki sposób traktują go rówieśnicy i, i rodzina, jest taki bolesny i on jest takim trochę wyrzutkiem i wśród rodziny, i wśród y, gdzieś tam społeczności tego miasteczka, w szkole. No to myślę, że będzie dość y, smutna i bolesna książka, ale jakby takie też lubię, więc, więc taką też czytam. Także e, na razie tak się prezentuje to, co czytam, tak? Bo nie, jeszcze w audiobooku słucham e, którejś części Chyłki, nie pamiętam, która to jest, mogę tutaj wkleić, chyba dziewiąta w kolejności. E, I już kończę. Wczoraj jak robiłam paznokcie, zrobiłam sobie nowe, takie, takie o.
I właśnie słuchałam chyłki. Ogólnie te, nie, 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 nie planowałam takich robić, ale jak robiłam sobie nowy wzornik, bo kupiłam sobie wzornik i sobie tam nowe, nowe lakiery po prostu, wiecie, żeby mieć po prostu podgląd, jak one wyglądają. I te wszystkie trzy kolory tak dałam obok siebie i pomyślałam, kurczę, bardzo ładnie wyglądają. Więc takie sobie zrobiłam. No, <laughs> to tyle. Sprzątam teraz tutaj, składam lampy i tak dalej. I idę szybko montować te filmy, żeby niedługo się pojawiły. Nagrałam dzisiaj wrap-up za styczeń i podsumowanie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Muszę się Wam pochwalić, że byłam dzisiaj na uczelni napisać ostatni już egzamin, więc oficjalnie zaliczyłam ten semestr. Po prostu wow, jestem w szoku, jestem dumna, jestem szczęśliwa, że udało mi się to zaliczyć, bo przyznam Wam się teraz, że byłam już naprawdę o krok momentami od rzucenia tych studiów. Jakby ktoś pytał i nie wiedział, jestem na drugim stopniu, to znaczy e, skończyłam już studia inżynierskie w zeszłym roku, obroniłam się, jestem inżynierką, a teraz jestem na studiach magisterskich, został mi teraz już tylko jeden semestr. Mm, natomiast na te studia magisterskie poszłam w sumie tak od tak, po prostu do zasady, po prostu, że to było tylko półtorej roku, więc stwierdziłam, dobra, pójdę i poszłam. E, więc jakby to nie jest tak, że miałam jakąś taką presję na samej sobie, że muszę te magisterskie studia skończyć. Więc, znaczy oczywiście fajnie by było je mieć skończone, no bo wiadomo, zawsze lepiej być magistrą niż inżynierką, ale zaliczenie tego semestru było dla mnie wyjątkowo trudne, ponieważ praktycznie cały semestr nie chodziłam do szkoły, miałam zwolnienie od lekarza i e, no w zasadzie październik, listopad, grudzień w ogóle e, nie chodziłam na uczelnię, więc w styczniu musiałam nadrobić wszystko. Dlatego to był naprawdę hardcore. E, oprócz tego oczywiście na co dzień pracuję, także tym bardziej było ciężko, ale się udało. Jestem już po wszystkim, e, więc cieszmy się. A teraz pokażę Wam prezent, który kupiłam mojej przyjaciółce, która miała przedwczoraj urodziny. I właśnie zaraz będę go pakować, ale jest po prostu tak piękny i się jaram. To jest oczywiście książka, dlatego Wam ją pokażę, ale jest przeboska. I to jest oczywiście Harry Potter i Kamień Filozoficzny w tym boskim wydaniu Mina, Min, Min, Mina Lima? Tak to się chyba nazywa? Tak, Mina, Mina Lima, dobrze. E, I tak delikatnie może pokażę Wam niektóre strony. Wiecie, on ma tutaj różne takie rzeczy, na przykład to jest boskie, bo tutaj jej się ruszają oczy. Czy ja dam radę to zrobić jedną ręką? O, widzicie? Tak już sobie delikatnie to tutaj przeglądałam, żeby niczego nie zniszczyć, ale byłam tak ciekawa, co tutaj dokładnie jest, e, że, że musiałam to przejrzeć.
A to jest fajne, to się w ogóle całkowicie rozkłada i się robi ulica pokątna z tego. No boskie, boskie. Także mm, takie jej kupiłam i, e, i myślę, że jej się spodoba, bo ona jest oczywiście taką samą wielką fanką Harrego Pottera jak ja. Także zaraz to będę pakować, bo jutro właśnie do niej jadę, jadę do Poznania. Także czeka mnie teraz spakowanie prezentu, spakowanie walizki i wybranie w ogóle, jakie książki zabieram. Także zaraz może razem z wami przejdziemy się po mojej biblioteczce i coś poszukamy, bo nie wiem, nie wiem, co mam zabrać do pociągu, bo czeka mnie jednak te pięć godzin e, jazdy pociągiem, bo mieszkam w Krakowie jakby co. Także pięć godzin jazdy mnie czeka, więc sporo czasu na czytanie. Na pewno wiem, że Nagie Serca Colleen Hoover jest cieniutka, więc na pewno ją wezmę. Mm, tak myślałam, że może Angst with Happy Endings? Pamiętam, że Heart Comfort czytałam w pociągu do Warszawy te wakacje, a teraz może w pociągu bym to przeczytała. Też jest cieniutkie, ale kurde, dwie młodzieżówki takie obyczajowe. To nie wiem, niezbyt. Hmm. Może Sary Edenzil, Uratować dziecko? Ostatnio czytałam Poznasz mnie i było takie sobie, natomiast tutaj jest chyba o porwaniu dziecka, więc to tym bardziej ma szansę mi się spodobać. Z takich thrillerów ewentualnie e, Pacjentkę czytałam, chodzi mi o tą drugą mm, boginię. O, może to? Jezu, wyciągnięcie czegoś stąd to jest... Okej. <laughs> Udało się. Mam straszną ochotę na Heartstoppera. Niedawno do mnie przyszło, bo y, na Jaguarze była promocja na walentynki minus pięćdziesiąt procent i właśnie sobie zamówiłam dwie części. Tylko że no to się będzie czytało dosłownie godzinę. Także nie, nie za bardzo chyba to się nadaje do wzięcia ze sobą. Hmm, no to co, mam cztery propozycje. Może wezmę wszystkie cztery? W sumie. Na pewno wezmę Koniec z Eddiem, bo to aktualnie czytam, no ale to jest cieniutkie. Bo nic z tego, co teraz czytam, raczej nie będę brała, bo tak najbardziej aktywnie to czytam um, Królową Cieni, o której wam mówiłam, ale w sumie nie poruszyłam się nic naprzód, odkąd ostatni raz wam o niej mówiłam. No ale jakby ona jest strasznie gruba, więc niezbyt mi się chce ją brać, bo no jakby chcę oszczędzić moje ramiona. Także to musi na mnie poczekać, aż wrócę do domku. Jadę tylko na cztery albo pięć dni.
Więc co? Dobra, kurde, może wezmę wszystkie i w jedną stronę wezmę jeden thriller i jedną młodzieżówkę, a drugie zostawię na powrót. Czyli teraz biorę to i to do torebki, a to do walizki. Przychodzę w końcu z takim, wiecie, prawilnym update'em czytelniczym, bo na razie ten vlog to nie wygląda jak typowy reading vlog. Może to i dobrze, no ale czas na update czytelniczy, bo trochę przeczytałam. Przede wszystkim e, w pociągu przeczytałam trzy książki, całe trzy książki. E, I zdecydowanie najlepszą z nich były Nagie Serca Colleen Hoover. E, I ta książka trochę przypomniała mi to, dlaczego ja tak bardzo kiedyś tę autorkę kochałam, bo jeżeli słyszycie jakieś dźwięki, to zmywarka chodzi, więc sorry. Mm. Był czas, kiedy ja nazywam Colleen Hoover moją ulubioną autorką i dalej mam do niej ogromny sentyment. E, I ta książka była świetna. Wiecie, to jest typowa młodzieżówka obyczajowa, romans. E, niby nie ma tutaj nic jakiegoś wybitnego, a po prostu tak była przyjemna, że zaskoczyła mnie to, bo myślałam, że, że już trochę odeszłam od takich właśnie młodzieżówek obyczajowych, od właśnie tak ostatnich, nie wiem, dwóch lat. Czytam ich już zdecydowanie, zdecydowanie mniej, bo kiedyś to był taki główny mój gatunek. Teraz już od niego odeszłam i bałam się trochę, że jak sięgnę po tą ksią- po książkę, jakąś książkę tej autorki, to się okaże, że one mi się już tak bardzo nie podobają, a jednak mi się podobają, więc, yy, więc mega się cieszę. Yy, bardzo Wam tutaj polecam. Mamy tutaj historię yy, dziewczyny, która, yy, której umiera matka i ona wyprowadza się do swojego ojca, z którym za bardzo nie utrzymywała kontaktu, yy, i mieszka z tym ojcem w jego domku nad jakąś plażą, yy, na wybrzeżu yy, i poznaje tam po prostu chłopaka. Więc jakby typowy obyczaj rom- romansowy, nic nadzwyczajnego, ale naprawdę było świetne, więc E, więc polecam i muszę koniecznie nadrobić inne książki tej autorki, których jeszcze nie czytałam, bo na pewno jest taka jedna, albo dwie, albo nawet trzy z takich najnowszych, których nie czytałam, bo z tymi wszystkimi wcześniejszymi to jakby byłam na bieżąco. A z tymi najnowszymi zrobiłam sobie zaległości, więc będę koniecznie kupować i nadrabiać. I dalej przeczytałam dwa thrillery. Uratować dziecko Sary E. Denzil. E, powiedziałam wam chyba, że to jest, e, thrill, że to jest thriller o porwaniu. Nie ma tutaj absolutnie nic o porwaniu. <laughs> Jakoś tak założyłam e, o, na podstawie okładki i tytułu, więc nawet nie, nie przeczytałam opisu. Mamy tutaj po prostu historię mm, kobiety, która, której do domu naprzeciwko wprowadza się nowa rodzina, właśnie z dzieckiem, z dwunastoletnią April. I ta nasza główna bohaterka zaczyna trochę mieć obsesję na punkcie tej April. E, wydaje się, że mm, rodzice ją krzywdzą, próbuje się dowiedzieć, o co chodzi. Mm, i, e, i tak. I jakby to jest fabuła. Trochę się zawiodłam, to znaczy... Znaczy w sumie nawet ciężko powiedzieć, co ja oczekiwałam od tej książki, bo tak jak mówię, byłam przekonana, że to będzie o porwaniu, jednak nie, więc już samo to w sobie jakby spowodowało mój odrobinę zawód, chociaż oczywiście nic nie ma tutaj o porwaniu, więc ja po prostu sobie to wymyśliłam, także to jest tylko i wyłącznie moja wina. Natomiast też porównuję trochę do, do innych książek tej autorki i ta jest zdecydowanie najgorsza. Natomiast yy, z tego, co widziałam chyba na Goodreadsie, że to był, to jest jej debiut, więc, yy, więc może dlatego jest po prostu najsłabsza z tych, z tych wszystkich. E, ale jakby i tak uważam to za taki po prostu poprawny thriller, więc, yy, więc jakby nie, nie był jakiś tragiczny, ale też po prostu wiem, że ta autorka yy, pisała lepsze. I ostatnim książką był również thriller, czyli Boginie Alex Mi... coś tam, Michelides. Czytałam tej autorki, bądź tego autora, Pacjentkę, która mi się... Dobra, to jest jednak facet. Tego autora. Czytałam Pacjentkę, która mi się podobała. I to też mi się podobało, ale, ale nie aż tak jak Pacjentka, to znaczy... Hmm, mam wrażenie, że to tutaj zakończenie było trochę przekombinowane. Generalnie tutaj mamy historię mm, kobiety, która jest psychologiem, psychoterapeutką i e, ma swoją siostrzenicę, z którą jest tak dość blisko, bo jest jakby taką jej opiekunką, w sensie nie, nie żyją rodzice tej dziewczyny, więc jakby ona się nią zajmuje i ta dziewczyna jest na studiach aktualnie, w sensie ta jej siostrzenica. I na, tych, na tej uczelni doszło niedawno do morderstwa jednej z jej koleżanek, więc ta nasza główna bohaterka przyjeżdża tam, żeby trochę z tą siostrzenicą jakoś się zaopiekować, no i przy okazji rozpoczyna takie trochę śledztwo, żeby się dowiedzieć, o co tam chodzi, co się stało, kto ją zabił i dlaczego. I po, powoli tam w tym mieście zaczynają się dziać yy, inne rzeczy, bo zostają znalezione kolejne zwłoki. Tak <laughs> patrzę na opis, czy, czy mogę wam to powiedzieć, ale widzę, że w opisie też to jest, także to chyba nie spoiler, że powoli po prostu kolejne osoby zostają tam zabijane i nasza bohaterka próbuje się dowiedzieć, o co tam chodzi.
I tytułowe boginie jest, są jakby takim, taką organizacją, która na tej na uczelni działała, czyli to były takie dziewczyny, które po prostu były zrzeszone wokół jednego pewnego nauczyciela. I jakby tutaj mamy tajemnicę, czy... I właśnie te wszystkie zamordowane kobiety, dziewczyny są, należały do tych bogiń, co myślę jest istotne. Więc jakby tutaj próbujemy odkryć, o co chodzi. Tak, myślę, że dość znana książka, nie, niedawno miała premierę, w sensie jakieś dwa trzy miesiące temu e, i wtedy było o niej głośno. No mi trochę rozwiązanie koniec końców zawiodło, to znaczy było takie... Yy, nie wiem, naciągane trochę mam wrażenie, zresztą tutaj też, w obu tych książkach mam podobne zarzuty, że no trochę to było naciągane, więc generalnie e, mm, trochę się zawiodłam, ale jakby też oceniłam go na trzy gwiazdki, czyli taki poprawny thriller, ale jednak z kilkoma minusami. Co jeszcze przeczytałam? Nie zaczęłam w ogóle Angst with Happy Endings, with Happy Ending, e, więc nie wiem, czy zacznę to na, na dniach, czy w ogóle kompletnie tą książkę odłożę, bo no wzięłam ją specjalnie do pociągu, więc jak teraz nie mam tego pretekstu w postaci pociągu, to nie wiem, kiedy po nią sięgnę. Co jeszcze przeczytałam? Troszkę mm, ruszyłam dalej z tym, aczkolwiek to jest tak grube, <laughs> że w ogóle nie widać tego mojego progresu. Jestem na pięćset dwudziestej stronie, więc jeszcze zostało mi trzysta. E, to jest oczywiście czwarty tom e, Szklanego Tronu, czyli Królowa Cieni. Bardzo mi się podoba ten tom. Jest zdecydowanie lepszy niż trzeci. Zdecydowanie więcej się dzieje. Od pierwszych stron się wciągnęłam, w przeciwieństwie do trzeciego tomu, bo w trzecim tomie po prostu wciągnęłam się dopiero na czterysta, na czterysetnej stronie, bo przez po prostu pierwsze czterysta stron to dopiero się rozkręcało. Tak tutaj od początku po prostu jest akcja i, e, jest ciekawe. Także, także czytam i, i co? Ja muszę zamówić sobie kolejny tom, bo go nie mam. A jak skończę, to pewnie będę chciała od razu sięgnąć. E, koniec z Edim. Troszkę tutaj też przeczytałam, ale też nie za dużo. Myślę, że mm, na następny raz już to skończę. W ogóle zaskoczył mnie autor, który jest młodziutkim chłopakiem. Jakoś, nie wiem, po tej książce wyobrażałam sobie, że to jest jakiś, wiecie, starszy mężczyzna. A tutaj młodziutki, młodziutki chłopak. I ta książka chyba, znaczy w sumie tego nie wiem, ale zakładam, że skoro autor nazywa się Eduardo, a tutaj mamy koniec z Edim, to może jest to w jakiego, jakimś stopniu opowieść o nim samym? Nie wiem, jeżeli wiecie, możecie mi poprawić, więc no, mogę tutaj bzdury jakieś gadać. Muszę się dowiedzieć jakby. Ale jakby sama historia w miarę mi się podoba. E, no, czyli jest trudna, bolesna i ciężka, ale no, Książka spoko. I pokażę Wam jedną książkę, którą dostałam właśnie od, y, od Sylwii i śmiałam się, że pojechałam do niej z jednym Harrym Potterem i wracam z jednym Harrym Potterem, bo dostałam od niej Harry'ego Pottera. Nie przeczytam tego, ale jest to Książę Półkrwi po hiszpańsku. Jeżeli nie wiecie, to ja y, można powiedzieć, że zbieram Harry Potter, Harry Pottery w innych językach i mam już całkiem sporo. Mam po niemiecku, e, po włosku, po chorwacku, no po angielsku wiadomo. A, zmywarka. <laughs> Po hiszpańsku jeszcze nie miałam, bo dawno w tych krajach hiszpańskojęzycznych nie byłam, a właśnie Sylwia była we wrześniu e, na Wyspach Kanaryjskich, więc e, taką pamiątkę mi przywiozła, bo zresztą ja większość z tych Harry, Harry Potterów też sobie właśnie z podróży przywożę, albo ktoś z moich bliskich mi przywozi, także kolejny dołączę do mojej kolekcji, nie wiem gdzie go położę, ale, ale się bardzo cieszę, w ogóle śmieszne są te okładki. W sensie nie wiedziałam, że takie są. No. E, także to tyle na ten... Uuu! <laughs> Żyjecie? Nic się nie stało? Okej. To tyle na ten update. I, e, I co? I powiem Wam jeszcze, że w audiobooku zaczęłam słuchać Misery Stephena Kinga. E, nigdy nie czytałam nic Kinga, a bardzo chciałam zacząć coś i tak się wahałam, co zacząć i no i stanęło na tą Misery i już sobie ją też zamówiłam fizycznie, żeby mieć razem z trzema innymi książkami Kinga, więc nie wiem jeszcze w ogóle, czy ten autor okaże się być dla mnie, ale zamówiłam sobie właśnie cztery książki takie, które najbardziej mnie ciekawią, czyli e, Zielona Mila, bo uwielbiam film, e, Lśnienie, e, Misery i Cmentarz Zwierząt. Także z tych czterech zaczęłam od Misery, bo myślę, że jest taka najprostsza, więc, yy, więc tak, na razie jest spoko, ale dosłownie przeczytałam może, nie wiem, z dwadzieścia procent audiobooka przesłuchałam, także na razie tyle mam wniosków. Chyba najwyższy czas zmienić te świąteczne puzzle na jakieś takie <laughs> bardziej tematyczne. Może takie wiosenne jedne mam, by pasowały teraz. Cześć, przychodzę z ostatnim update'em czytelniczym, który mi się trochę przyciągnął, e, bo już w sumie z tydzień temu mogłam skończyć tego vloga i powinnam, ale wiecie, przez ostatnie jakieś wydarzenia na świecie nie za bardzo miałam na to ochotę, nie za bardzo też dużo czytałam, dlatego też jakichś mega dużych update'ów nie mam. Natomiast przed tym chyba, jak jeszcze to wszystko się zaczęło, skończyłam Szklany Tron, znaczy Królową Cieni.
E, I zamówiłam już sobie kolejne tomy, bo teraz nie wiem jak długo i nie wiem kiedy ten vlog wejdzie, postaram się, żeby wszedł jak najszybciej, ale teraz właśnie na stronie wydawnictwa Foskal, Foskal? Właśnie nigdy nie wiem, czy to jest Foskal czy Foksal. Eee, Foksal, dobra, Foksal. Na stronie właśnie G W Foksal jest e, taka, może nie promocja, po prostu taka akcja, że e, cały zysk zostaje przekazany na Ukrainę z jakby ze sprzedaży książek, także zamówiłam kolejne trzy tomy e, właśnie szklanego, znaczy kolejne dwa plus, e, plus ten prequel Zabójczyni, którego nie mam e, i którego mam wrażenie, że Zabójczynię powinnam przeczytać generalnie wcześniej, przed tym tomem, bo tutaj było dużo, dużo postaci się pojawiło, e, które, które jakby były z tego przeszłego życia Seliny, naszej głównej bohaterki, i które pojawiają się w Zabójczyni właśnie w tym prequelu. Mm, także nie wiem, czy teraz sięgnę po Zabójczynię, czy po prostu polecę dalej z tomami, a Zabójczynię kiedy indziej. No nie wiem, w każdym razie, wracając. Ten tom naprawdę <laughs> mega mi się podobał. E, nie wiem, czy nie był jednym z moim ulu- moich ulubionych. E, ex aequo chyba z drugim e, są moimi ulubionymi, bo mega przede wszystkim przyjemnie mi się to czytało. To jest grubasek. To ma ponad chyba osiemset stron. Tak, osiemset pięćdziesiąt stron. A po prostu mam wrażenie, że czytało mi się go tak szybko, tak płynnie, co na przykład w trzecim tomie było zupełnie odwrotnie. Trzeci tom czytało mi się strasznie ciężko, nie mogłam się wciągnąć, tak tutaj akcja od pierwszej strony i w ogóle super. Także no. Skończyłam również e, tą małą książeczkę, czyli Koniec z Eddiem Edwarda Lewisa. Mm. I co, no koniec końców y, podobała mi się. Nie tak bardzo, nie zachwyciła mnie tak bardzo, jak trochę się spodziewałam tego, więc y, w sumie trochę szkoda, ale na pewno sięgnę po drugą książkę tego autora, czyli e, Historię przemocy, która jest y, chyba historią o gwałcie. A, tak mi się wydaje. Albo po prostu o innej, innej przemocy. Nie wiem, ale mm, o gwałcie na mężczyźnie. Tak, bo nie powiedziałam. Tak. Ej, dobra, miałam rację, bo tak czytam tutaj jakieś opinie. To jest akurat Karoliny Kurando. I faktycznie miałam rację, że to jest trochę taka autobiograficzna. Autobiograficzna proza Lewisa jest szczerym, odważnym i silnym głosem literackiej, literacką interwencją dedykowaną wrażliwości człowieka, który nazywał się kiedyś Eddie Bellaguel. No, także kurczę. Trochę jakby wiedząc, że to jest autobiograficzne, patrzę się na to inaczej. I w takim razie, czy ta historia przemocy też jest autobiograficzna? Nie wiem, ale kurczę, polecam wam ją. W sensie, no ja trochę oczekiwałam od niej, że o wiele bardziej mnie jakoś poruszy. Znaczy i tak mnie poruszyła, bo jakby tutaj są opisane okropne rzeczy, które ten chłopak, ten autor musiał przejść, okropne relacje, jakie miał ze swoją rodziną, ze swoim ojcem, który po prostu był okropny. Um, I No nie wiem, <laughs> polecam wam ją, polecam. E, w międzyczasie przeczytałam też e, dwa tomy Heartstoppera. Chyba jak potrzebowałam jakiejś poprawy humoru, to właśnie sięgnęłam po to i to było dokładnie tak bardzo wspaniałe, jak się spodziewałam. To było takie kochane. Czyta się to dosłownie nawet nie pół godziny. Um, ale jakby nie ma sensu, żebym tutaj wam za dużo o tym mówiła, bo jakby każdy na BookTubie, Bookstagramie Heartstoppera mam wrażenie już przeczytał, także jestem chyba ostatnia. Ale cieszę się, że niedługo wychodzi trzeci tom. Na pewno po niego sięgnę i, i co? Jeżeli jeszcze nie czytaliście, a, potrzeb- a chcecie czegoś takiego, co zwłaszcza na przykład w dzisiejszym świecie i w obecnej sytuacji was po prostu tak otuli i będzie takie po prostu kochane, to zdecydowanie polecam wam Heartstoppera. Także to był mój update czytelniczy i tym samym kończę chyba ten filmik i, i co? I dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia już niedługo, także buziaczki. Pa!